Szanowni Państwo, którzy przybyliście na tą dzisiejszą naszą uroczystość na championat koni do Opatowca. Jest to już 19. championat, 19. wystawa koni, która na tych pięknych opatowieckich błoniach ma miejsce i dzięki życzliwości wielu ludzi ta impreza, ta uroczystość ma szansę się tutaj odbywać. Jest to własność wspólnoty opatowieckiej. Jestem wdzięczny wspólnocie opatowieckiej za udostępnienie tych błoni, tych przepięknych opatowieckich błoni. Słyszałem, że jest to jedno z najlepszych miejsc na tego typu imprezy, tego typu uroczystości. Organizatorem czempionatu jest marszałek województwa świętokrzyskiego pan Adam Jarubas. Organizatorem jest starosta kazimierski pan Jan Nowak. Organizatorem jest wójt gminy Opatowiec. Organizatorem jest Okręgowy Związek Hodowców Koni w Kielcach. Patronat nad tą uroczystością, nad tą imprezą przyjął wojewoda świętokrzyski, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Patronat medialny przyjęła Telewizja Polska Oddział Kielce, Radio Kielce, Tygodnik Ponidzia. Drodzy Państwo, Świętokrzyski Młodzieżowy Championat Koni w Opatowcu zaszczycili swoją obecnością znakomici goście. Serdecznie witam na Świętokrzyskim Czempionacie pana Adama Jarubasa, marszałka województwa świętokrzyskiego. Witam serdecznie Tadeusza Kowalczyka, wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego. Witam serdecznie, tak idę po organizatorach, starostę kazimierskiego Jana Nowaka. Witam serdecznie Marka Augustyna, przewodniczącego naszego Parlamentu Kazimierskiego. Witamy serdecznie pana Józefa Cebila, dyrektora Agencji Restrukturyzacji Modernizacji Rolnictwa w Kielcach. Witam pana Janusza Skoczka, dyrektora, kierownika oddziału kazimierskiego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Kazimierzy. Witam serdecznie Adriana Ścipiura, kierownika KRUS w Kazimierzy Wielkiej. Witam panią Marię Kasperek, wójta gminy Czarnocin. Witam pana Kazimierza Warszawę, przewodniczącego Rady Gminy w Czarnocinie. Witam pana Adama Bodziocha, burmistrza miasta i gminy Kazimierza Wielka. Witam pana Łukasza Maderaka, zastępcę burmistrza. Powitać pragnę przewodniczącego naszej Rady Gminy w Opatowcu, pana Andrzeja Malca wraz z radnymi. Witam pana Jana Kopcia, przewodniczącego Powiatowej Izby Rolniczej. Witam sołtysa miejscowości Opatowiec, pana Alfreda Miniora. Bez wystawców koni, bez hodowców, bez całego środowiska W cudzysłowie końskiego tej imprezy by nie było. Jestem wdzięczny za to, że jesteście tutaj w Opatowcu. Witam bardzo serdecznie pana Roberta Jedliczkę, przewodniczącego Kieleckiego Okręgowego Związku Hodowców Koni w Kielcach. Witam pana Józefa Zuwałę, wójta gminy Bejskie. Witam bardzo serdecznie pana Przemysława Janowskiego, prezesa Okręgowego Związku Hodowców Koni w Kielcach w Kazimierzy Wielkiej, syna nieodżałowanego Wojtka Janowskiego, który rok temu zmarł. Witam pana Tadeusza Głoskowskiego, głównego specjalistę hodowli koni w Kielcach. Pozwólcie, że powitam Katarzynę Milbrat, Romana Krzyżanowskiego, Tadeusza Buczka i jeszcze raz Dariusza Buczka i jeszcze raz Tadeusza Głoskowskiego, którzy są sędziami na tym naszym czempionacie. Witam serdecznie Jacka Piwowarskiego, zastępcę komendanta powiatowego policji w Kazimierzy Wielkiej. Witam pana Marcina Oziębłę, komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kazimierzy Wielkiej. Witam panią Ewę Pozłutkę, dyrektora lokalnej grupy działania Perły Ponidzia. Witam serdecznie pana majora Andrzeja Tomczyka, zastępcę komendanta WKU w Busku Zdroju. Witam pana Sylwestra Schmidta, porucznika z jednostki strzeleckiej, która tutaj nam uatrakcyjnia i jednocześnie często zabezpiecza tego typu imprezy, tego typu uroczystości. Pana Jarosława Miszczyka z Kazimierzy Wielkiej, z radnego powiatowego z Kazimierzy Wielkiej. Witam pana Michała Szczerbę, członka zarządu powiatu kazimierskiego. Panią powiatowego lekarza weterynarii zastępuje pani Ewa Smędzik. Witam mój zespół, który tutaj, myślę, też swoje siły poświęcił, ażeby ta impreza odbyła się w takim wymiarze, w jakim się odbywa. Witam serdecznie sekretarza gminy, pana Łukasza Marca. Witam panią Annę Klimaszewską-Luty, skarbnika naszej gminy. Witam panią Elżbietę Szczęsną-Kusak, dyrektora Szkoły Podstawowej w Opatowcu. Witam Tomasza Palucha, dyrektora Szkoły Podstawowej w Krzczonowie. Witam pana Jarosława Naporowskiego, kierownika GOPS w Opatowcu, prowadzącą panią Beatę Adamczyk, dyrektor Instytucji Kultury. Witam wszystkich moich pracowników z różnych instytucji, czy to z Urzędu Gminy, czy to ze szkół, którzy tutaj się zaangażowali. Witam pana Adama Półtoraka, dyrektora Banku Spółdzielczego w Opatowcu. Witam pana Wiesława Rybę, dyrektora prezesa SKR w Opatowcu. Widziałem pana Tadeusza Bryłę, dyrektora Polanów w Krzczonowie. Witam serdecznie sołtysów, których tutaj jest również sporo, którzy również są Bardzo potrzebni, bo jest to taki sołtys, to jest łącznik pomiędzy gminą, pomiędzy urzędem a mieszkańcami. Witamy wszystkich sołtysów. Widziałem również zastępcę wójta Nowego Korczyna, pana Piotra Stracha. Witamy, panie Piotrze, bardzo serdecznie. Witam pana Mariana Gruszkę, radnego powiatowego, sołtysa Krzczonowa. Panie pośle, witamy pana posła Czesława Siekierskiego. Ja wiedziałem, że pan będzie. Ministra Nauki i Szkolnictwa Wyższego reprezentuje pani Natalia Rajtar. Wiadomo, bez tych błoni, bez ludzi, którzy tutaj się zaangażowali, wystawy by nie było, ale tej wystawy by nie było również bez pasjonatów końskiej urody, bez hodowców koni. Przywitajmy bardzo serdecznie wszystkich ludzi, którzy jeszcze pielęgnują tę tradycję hodowli koni, dojeżdżania konia, prawda? Tego już w naszym terenie jest coraz mniej. Witamy bardzo serdecznie hodowców koni. Tak naprawdę dzięki Wam jest ta impreza. Witamy bardzo serdecznie. Chcę powitać Orkiestrę Dętą i podziękować za to, że umiliła nam tutaj swoimi występami tak naprawdę te nasze spotkanie. Witamy Orkiestrę Dętą pod przewodnictwem pana Roberta Pluty. Pan Michał Bucki, zastępca starosty w Kazimierzy Wielkiej. Witamy, panie Michale. Witam bardzo serdecznie panie z kół gospodyń wiejskich, które tam nieopodal są i myślę, że zaserwują nam odrobinę przyjemności dla żołądka. Jeżeli ktoś będzie miał życzenie, tak naprawdę jest to też bardzo potrzebne, bo bez tego też byśmy, drodzy Państwo, nie żyli. Witam panią Annę Kowalczyk, prezesa Stowarzyszenia na Rzecz Rozwoju Gminy Opatowiec. I muszę zauważyć, że tę naszą imprezę ochrania dzisiaj z naszej strony straż, która tak naprawdę pełni swoją posługę, swoją służbę. Witamy druhów strażaków z terenu naszej gminy wraz z komendantem panem Tadeuszem Nurem. Witamy bardzo serdecznie. Witam pana Ryszarda Kłosa, wiceprezesa Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Opatowcu. Panie Adamie z Echa Dnia, witamy bardzo serdecznie. Radio Kielce z panem Kamilem Włosowiczem, witamy bardzo serdecznie. Panią Martę Gajdę z tygodnika Ponici i pana Antoniego Kocelę, Wolna Telewizja Stradów. Witam wszystkich przybyłych, witam gości, witam mieszkańców naszej gminy, witam wszystkich, którym dobro Opatowca leży na sercu. Świętokrzyski Championat Koni Małopolskich w Opatowcu uważam za otwarty, choć już się toczy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Proszę Państwa, tak się złożyło, że w czasie podróży tutaj zatrzymywałem się w różnych miejscach i rozmawialiśmy, pytali mnie różne osoby, gdzie jadę. Ja mówiłem właśnie, że jadę do Opatowca na coroczną imprezę. O, wiemy, tak, tak, tak. Także impreza znana już jest bardzo szeroko, bo to nawet po drugiej stronie Wisły, tam bliżej, bliżej już Dębicy. To miłe, ale impreza zasługuje na uznanie, rozwija się. Myślę, że to jest taka forma docenienia hodowców, dlatego że no, konie pełnią już inną rolę, jeśli chodzi o nasze życie. Nawet były propozycje, żeby konia uznać za zwierzę domowe.
Tradycja to słowo, które coraz bardziej ma odniesienie, jeśli chodzi o konie. To z jednej strony przykre, nad tym hodowcy pewnie boleją, że coraz rzadziej możemy spotkać w polskim krajobrazie wsi konie, że rasa małopolska, która jest określana przez hodowców jako wszechstronnego użytku, czyli i pod siodło, i do wykorzystania gospodarczego, coraz rzadziej po prostu na polskiej wsi występuje. Ale dzięki takim imprezom możemy podziwiać te wspaniałe, szlachetne zwierzęta, możemy podziwiać i kłaniać się osobom, które wspaniale te tradycje podtrzymują, hodowcom koni rasy małopolskich. Gratuluję serdecznie tego też, jak Opatowiec się zmienia. 2 tygodnie temu podpisywaliśmy w bibliotece u pani dyrektor kolejne umowy, wspaniale kolejne obiekty, szkoły, rynek. To jest wielka praca lokalnych samorządów, wielkie zaangażowanie pana wójta, któremu chcę za to podziękować, i państwu, którzy nawzajem się mobilizujecie tutaj w tych małych ojczyznach. Szanowni Państwo, życzę wspaniałego popołudnia tutaj na Błoniach w Opatowcu, wielu wspaniałych wrażeń, dobrej zabawy. Pozdrawiam serdecznie.
W mojej miejscowości, w której gospodaruję od 38 lat, jak rozpoczynałem swoją pasję rolniczą, tylko dwóch gospodarzy moich sąsiadów nie miało koni. Nie miało koni i uprawiało wszystko traktorami. Natomiast w każdym innym gospodarstwie był jeden lub dwa konie. Na 185 numerów dzisiaj ta sytuacja się zmieniła. Tylko dwóch gospodarzy ma konie. Także za parę lat być może, że i oni nie będą mieli. I tylko u prawdziwych hodowców zobaczymy te piękne zwierzęta. Ze swej strony chcę powiedzieć, że instytucja, której dane jest mi kierować od paru dni, jeżeli padają tutaj jakieś sumy pomocowe, chcę Państwu powiedzieć, że w tamtym roku dla świętokrzyskich rolników wypłaciliśmy 600 milionów złotych Płatności bezpośrednich oraz z funduszy pomocowych inwestycyjnych. W tym roku również dołożymy wszelkich starań, aby to nasi świętokrzyscy rolnicy otrzymali pierwsi w Polsce zaliczki.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystość XIX. Świętokrzyskiego Młodzieżowego Czempionatu Koni Małopolskich. Cieszę się, że już przez 19 lat tradycja czempionatu w Opatowcu jest pielęgnowana i popularyzowana. Mistrzem może zostać jedynie ten, kto nie tylko fizycznie, ale i psychicznie potrafi się zespolić z koniem w jedną harmonijną całość. Przychodzi taki czas, kiedy miłość do koni przestaje być tylko pasją, a staje się sensem życia. To właśnie wy, jako hodowcy i pasjonaci, zostaliście mistrzami w swoim zawodzie i pasji. Niech konie z polskiej hodowli będą nadal naszym powodem do dumy. Z wyrazami szacunku wiceprezes Rady Ministrów, minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin. Bardzo dziękuję.